Świeca zapłonowa. Świeca zapłonowa musi być wymieniona raz w sezonie lub co 100 godzin pracy. Aby wymienić świecę zapłonową, musimy ściągnąć fajkę ze świecy. Następnie musimy kluczem poluzować świecę i dalej możemy już ją wykręcać palcami. Jak widać, świeca w zeszłym sezonie popracowała troszkę. Musimy zastąpić ją nową świecą. Nową świecę musimy na początku wkręcić palcami, żebyśmy nie zniszczyli gwintu w głowicy. Także załapujemy ją i dokręcamy do oporu. I później dociągamy ją kluczem. Zakładamy fajkę na świecę aż usłyszymy charakterystyczne kliknięcie. I operacja jest zakończona. To jest naprawdę bardzo proste.